Czy Max jeździ zbyt ostro? Kto ponosi winę za kraksę? Verstappen czy Hamilton? Co było nie tak z dyrekcją wyścigu i co chyba jednak w Formule 1 musimy naprawić? Wiele jest trudnych pytań po wyścigu w Arabii Saudyjskiej, ale razem dzisiaj postaramy się znaleźć na te pytania jakieś odpowiedzi. Zapraszam na kolejny ósmy bieg. Nie wiem jak wy, ale ja autentycznie po tym wyścigu byłem zmęczony. Nie tylko tymi emocjami, ale też chaosem i takim poczuciem, że nie wszystko jest pod kontrolą. Pod kontrolą za to będę miał ten odcinek, przynajmniej mam taką nadzieję. Podzielę go sobie na takie cztery fragmenty. Najpierw pomówimy sobie o kolizji Maxa z Lewisem, później o stylu jazdy samego Maxa Verstappena, następnie o dyrekcji wyścigu, no i o tym, co w Formule 1 trzeba by ewentualnie zmienić. No to zaczynamy od tego tematu, który pojawił się kilka godzin po zakończeniu wyścigu, czyli o tej karze, którą nałożono dla Maxa Verstappena za kolizję z Lewisem Hamiltonem. Kolizję zresztą nie pierwszą w tym sezonie między tymi zawodnikami. Czy zgadzam się z karą 10 sekund dla Maxa Verstappena? Karą, która gdyby Valtteri Bottas był troszeczkę szybszy w końcówce wyścigu, skutkowałaby tym, że Max spadłby z drugiego na trzecie miejsce. No, nie ukrywam, że mam pewien problem z tą karą, bo jakby trzeba tutaj oczywiście pamiętać o tym, że Max Verstappen chciał w tej sytuacji troszkę przycwaniaczyć. No nie oszukujmy się, wiedział, w jakim momencie jest toru, wiedział, zresztą takie dostał też polecenie, żeby rozegrać to mądrze, strategicznie i pod tym względem jakby tutaj wszystko było ok, z tym, że to, na co wskazywali sędziowie nakładając tę karę, zrobił to jednak zbyt gwałtownie. Zrobił to bardzo gwałtownie i to rzeczywiście było do przeprowadzenia w taki sposób bardziej niejednoznaczny. Można to było zrobić w bardziej białych rękawiczkach, w takich bielszych rękawiczkach. I to jest rzeczywiście rzecz, którą Maxowi Verstappenowi w tej sytuacji jednak bym zarzucał. Ale przede wszystkim, jeśli patrzymy na tę karę, jaką Max dostał, no to nie zapominałbym jednak o moim zdaniem ewidentnej winie w tej sytuacji także Lewisa Hamiltona, który w moim przekonaniu nie zrobił wszystkiego, tak totalnie wszystkiego, żeby uniknąć tej kolizji. Z niezrozumiałych, na razie to tak zostawmy w nawiasie, z niezrozumiałych przyczyn Lewis siedział mu na ogonie do samego końca i gdy już było za późno, odbił w lewo, no i skończyło się to tak, jak się skończyło. No i w tej sytuacji gdzieś tam także mam wrażenie, Lewis pogubił się w swoich tłumaczeniach, no bo z jednej strony mówił, że on absolutnie nie wiedział, że Max Verstappen chce go przepuścić, chce mu oddać pozycję. No więc jeśli takiej wiedzy Lewis Hamilton nie miał, w ogóle się tego nie spodziewał, no to widząc, że samochód przed tobą zwalnia, możesz pomyśleć, że nie wiem, jest jakaś awaria, coś się z tym samochodem dziwnego dzieje, Max Verstappen się zagapił, odpuścił, no jakieś Kompletny nonsens, no ale jednak co robisz w takiej sytuacji? Po prostu ten samochód wyprzedzasz. No a Lewis Hamilton jednak z tyłu głowy gdzieś tam miał, że to może być jakaś gra, że to może chodzić być może właśnie o oddanie tej pozycji, no bo wiedział, w jakich okolicznościach panowie wcześniej w tym wyścigu się spotkali, więc robił wszystko, żeby też z tej sytuacji wyjść jak najbardziej obronną ręką i też troszkę chciał tutaj, no właśnie, myślę, że znowu tego słowa możemy użyć, troszkę chciał jednak przycwaniaczyć Lewis w tej sytuacji. No i skończyło się to i tak dobrze dla obu panów, bo i cwaniactwo Maxa, i wyścigowe cwaniactwo Lewisa Hamiltona mogło skończyć się tym, że obaj panowie z tego wyścigu po prostu by odpadli i dopiero mielibyśmy dużą, dużą drakę. Obaj chcieli być bardzo mądrzy w tej sytuacji, obaj jednak przesadzili i wydaje mi się, że tutaj 10-sekundowa kara dla Maxa Verstappena w tej sytuacji jest trochę karą przesadzoną, bo jednak Lewis mógł inaczej w tej sytuacji się zachować. Koniec końców dobrze, że to tak naprawdę wiele w tym wyścigu nie zmieniło, jeśli chodzi o tę karę i o tę sytuację. Okej, w Red Bullu będą mówić, że tylna opona ucierpiała, że nie mogli cisnąć tak jakby tego chcieli, ale jednak wygląda na to, że to tempo na tej pośredniej mieszance i tak nie byłoby wystarczające do tego, żeby przed Lewisem Hamiltonem się w końcówce tego wyścigu obronić. No i tutaj w taki całkiem elegancki i zgrabny sposób przechodzimy sobie do kolejnej kwestii, czyli do kwestii tego, czy Max Verstappen jeździ przynajmniej w ten weekend, czy jechał trochę za ostro. Oczywiście przy okazji chciałem Wam przypomnieć, że czekam na Wasze opinie pod tym filmem, choćby w temacie tej kolizji, jak Waszym zdaniem tutaj sędziowie powinni się zachować i czy te 10 sekund kary to była kara odpowiednia. A jeśli chodzi o styl jazdy Maxa Verstappena, Lewis Hamilton oczywiście po wyścigu mówił, że Max był ponad limitem w wielu sytuacjach i że jego zdaniem, tu cytat, nie wszyscy kierowcy stosują się do zasady, że nie wyprzedzasz poza torem. No i oczywiście tutaj chodziło o Maxa Verstappena Lewisowi. Max na to odpowiada, że wszystko jest w porządku, że to kar jest za dużo i że to właśnie ostatnio w Formule 1 wszystko kręci się wokół karania kierowców, a nie wokół ścigania. No i po wyścigu w Arabii Saudyjskiej, w którym to tych pojedynków bezpośrednich między Lewisem a Maxem nie brakowało, pojawiło się trochę opinii, że Max zaczął, mówiąc wprost, przeginać, że zaczął być takim już naprawdę potężnym wyścigowym chuliganem i to powinno być ukrócone. Moim zdaniem ja nie do końca z taką oceną tej rzeczywistości wokół Maxa się zgadzam. Okej, była sytuacja, za którą Max został ukarany. Jakby co do tego nie ma wątpliwości, że akurat w tamtej sytuacji, gdy uciekł mu tył, wjechał w zakręt po prostu za szybko, wyniosło jego, przez to wyniosło Lewisa Hamiltona, który też wiedział, że musi jednak zachować jakiś tutaj bufor, bo Max jeździ bardzo, bardzo ostro. No i tutaj jakby w zupełności, myślę, jakby ta kara była słuszna. A co do innych momentów, myślę, że Max balansuje na takiej bardzo cienkiej linii. Wie, na co sobie mógł pozwalać wcześniej i gdzieś tam właśnie wokół tego cały czas się kręci. Czy to jest zachowanie niesportowe, czy to jest zachowanie niezgodne z duchem fair play? No nie, Max po prostu jest ekstremalnie agresywnym kierowcą w niektórych sytuacjach, ale to wszystko mieści się gdzieś tam w tym kodeksie wyścigowym. Ja mam wrażenie, że on po prostu w taki sposób, znaczy nie mam wrażenia, no tak chyba jest, że Max po prostu buduje wokół siebie, zresztą od lat wielu tak naprawdę, buduje wokół siebie otoczkę kierowcy agresywnego po to, aby też sobie w takich sytuacjach właśnie na torze pomagać, bo każdy z kierowców, który rywalizuje z Maxem Verstappenem, trzy razy zastanowi się, czy w sytuacji, w której ten manewr nie jest manewrem bardzo bezpiecznym, nie jest to manewr na prostej, po której będzie można jeszcze trochę odjechać, czy manewr w bardzo, bardzo szerokim zakręcie, no to każdy z kierowców wie, że z Maxem Verstappenem trzeba bardzo, ale to bardzo uważać, bo on nie będzie miał skrupułów, żeby zachować się właśnie na granicy. I bardzo często to ten kierowca atakujący Maxa Verstappena zdaje sobie sprawę, że to on może wiele stracić w tej sytuacji i po prostu odpuszcza, na czym zyskuje Max Verstappen. No i można mówić, że to jest jazda właśnie ekstremalnie agresywna, czy gdzieś tam jazda czasami na granicy czystości, ale jednak dopóki Max Verstappen za takie sytuacje karany nie będzie, no to jest to wszystko gdzieś tam zgodne z tym, co teraz implementują sędziowie, jeśli chodzi o kary. Oczywiście to jest inny temat, to czy my dokładnie w tym momencie wiemy, co jest dozwolone, a co nie, ale jak sobie spojrzymy na cały ten sezon, no to od początku Max w wielu takich sytuacjach, w których był bok w bok z Lewisem Hamiltonem, po prostu nie odpuszczał. Kończyło się to różnie, ale mam wrażenie w końcówce sezonu Max jeszcze bardziej bez skrupułów po torze sobie pomyka, z czego zdaje sobie Lewis Hamilton i przez to w wielu sytuacjach Lewis jedzie trochę bezpieczniej niż mógłby sobie na to pozwolić w starciu z innym kierowcą. Więc ja nie uważam, że Max jeździ jakoś bardzo nieczysto, jeździ mega twardo, czasami przesadza, czasami zostanie za to ukarany. Taki ma po prostu styl i tak chce też być odbierany przez innych kierowców po to, aby być od tych kierowców po prostu kierowcą lepszym i być od nich wyżej na mecie. Myślę, że to tyle. A inna sprawa, że trafił po prostu na też bardzo trudnego rywala, który też lubi sobie ponarzekać, który też często jeździ bardzo, bardzo ostro i bardzo bezkompromisowo, więc nie przesadzałbym tutaj z takimi naprawdę poważnymi ocenami, jeśli chodzi o Maxa Verstappena. I Was oczywiście o taką ocenę tego, jak Waszym zdaniem Max na torze się zachowuje, czy zbyt ostro jeździ, czy nie. O to też Was oczywiście w komentarzach poproszę. Kolejna sytuacja, którą chciałem omówić, to oczywiście zachowanie dyrekcji wyścigu w trakcie Grand Prix Arabii Saudyjskiej. I ja na przykład nie mam kompletnie pretensji o to, że trzeba było poczekać trochę na to, czy ta czerwona flaga po dzwonie Schumachera się pojawi, czy nie. Bo też oczywiście gdzieś tam już pojawiły się jakieś pretensje, że kiedy stwierdzono, że to jednak może pomóc Red Bullowi, no to wtedy tę czerwoną flagę pokazano. No ale nie, to już są teorie spiskowe, ja absolutnie w coś takiego nie wierzę. Trzeba było trochę czasu, żeby tę sytuację ocenić i tyle. Ale już sytuacje, w których to mamy bardzo długą neutralizację, wirtualny samochód bezpieczeństwa po to, żeby nieudolnie pozbierać jakieś leżące części na torze. Tych części było naprawdę mnóstwo i na takim torze naprawdę stanowiły bardzo duże zagrożenie. To już była sytuacja dla mnie kompletnie surrealistyczna i nie wiem w zasadzie, jak można było w ogóle do takich wniosków dojść i taką decyzję podjąć, dlaczego nie zdecydowano się choćby na wyjazd po prostu samochodu bezpieczeństwa, tylko gdzieś tam próbowano to wszystko przepchnąć właśnie przy wirtualnym safety carze. No i oczywiście kwestia, która budzi też duże kontrowersje i mnie w trakcie wyścigu też zbulwersowała i nie do końca przyjmuję tłumaczenia Michaela Masiego, które zaraz Wam przytoczę. No to oczywiście sytuacja związana z tą ofertą dla Red Bulla przed drugim restartem. No właśnie, oddajmy głos najpierw temu, który z Red Bullem pertraktował w tamtej sytuacji, czyli Michaelowi Masiemu. On twierdzi, że nie nazwałby tego jakimś układem, po angielsku dealem, bo z jego pozycji on nie może wydawać żadnych poleceń zespołom w takiej sytuacji. Ale za chwilę Michael Masi też dodaje, mogę im jedynie coś zaoferować, ale wybór należy do zespołu. Dalej, to sędziowie mogą dawać kary, choć ja mogę przekazywać im moją perspektywę. Gdzieś tam te wszystkie wypowiedzi, znaczy wszystkie te trzy wypowiedzi, te trzy zdania Michaela Masiego gdzieś mi się tutaj trochę wykluczają, no bo z jednej strony mówi, że nie może wydawać żadnych poleceń zespołom w takiej sytuacji, że to sędziowie dają kary, on może sędziom przekazać perspektywę, ale też może coś zespołom zaoferować. No i gdzieś tam to jest też, mam wrażenie, na granicy takiego dobrego smaku. Christian Horner mówi, że to wyglądało jak na jakimś targu, że nie spotkał się z niczym takim wcześniej. Michael Masi mówi, że nie, to jest normalna praktyka i zdarzała się już przy innych wyścigach. No ale dla mnie to jednak trochę nie licuje z powagą sytuacji, z momentem sezonu, w jakim jesteśmy.
Proponowanie zespołowi jeszcze z pomyłką, bo tam Michael Masi sam się zaplątał. Najpierw mówił, że zamienimy pozycję, później, że jeszcze ten Ocon przecież musi być jednak na pole position, więc to wszystko się zaczęło mu też mieszać. No i był tam czas przecież też, żeby zajęli się tym sędziowie i jednak wydawało się, że to byłoby takie rozsądniejsze, gdyby to właśnie sędziowie, czyli ciało za to bezpośrednio odpowiedzialne, zdecydowało, co robimy w takiej sytuacji, a nie gdzieś tam przez radio jest sytuacja, w której się oferuje coś danemu zespołowi, jeśli oni tego nie przyjmą, no to wtedy zajmą się sędziowie. Rozumiem, że Michael Masi twierdzi, że to się zdarza i to jest całkiem normalne jego zdaniem, ale jednak mam wrażenie, że w takiej sytuacji jest to mocno ryzykowne i gdzieś tam rysujące taką poważną rysę na i tak już mocno nadszarpniętym wizerunku dyrekcji wyścigu i w ogóle sposobie, w jaki oni nie tylko w ten weekend, ale wiele weekendów zarządzają tym, co dzieje się na torze i tym, co dzieje się z karami wobec poszczególnych zawodników. Kolejne sprawy, tak? Zachowanie Bottasa przy safety carze, to ewidentne spowalnianie Maxa Verstappena. Pretensje Maxa wobec Lewisa, że nie zachowuje tej odległości 10 samochodów, że jest ta odległość zbyt, zbyt duża. Ja nie mówię, że to są sytuacje, w których na pewno trzeba było dać jakieś kary, ale fajnie byłoby, gdyby na przykład Michael Masi nam to po wyścigu wszystko wyjaśnił i powiedział, dlaczego w tej sytuacji to było ok, albo dlaczego to było nie ok, ale też nie nadawało się na to, żeby dać za to karę. Bo zrobiła się sytuacja na tyle skomplikowana, że absolutnie wszyscy są już pogubieni, o czym mówimy sobie tutaj w zasadzie od paru tygodni i już nie tylko nie wiemy, o co chodzi w niektórych starciach bok w bok, ale także nawet w takich momentach, bo po prostu gdzieś do tych sytuacji w ogóle nie wracamy i mam wrażenie, że w ogóle do nich się nie odnosimy. Więc to moim zdaniem na pewno trzeba poprawić, czym właśnie przechodzimy sobie tak bardzo znowu elegancko do kolejnego czwartego segmentu, na którym chciałem się w tym odcinku skupić. No właśnie, zdecydowanie musimy tutaj poprawić jasność i przejrzystość przepisów tego, co dzieje się wokół sędziowania w Formule 1, bo okej, jeśli ktoś jest kibicem niedzielnym i sobie spojrzy na tę walkę Maxa i Lewisa z boku, no to stwierdzi, że pięknie to wygląda, panowie mają po tyle samo punktów, wkraczają w ostatni weekend tego sezonu, no ale ten weekend w Arabii Saudyjskiej mam wrażenie, że trochę przelał czarę goryczy i tego wszystkiego było już po prostu za dużo, tych kontrowersji, tej męczarni. To tych nieścisłości i tych dyskusji wokół tego. Tym trzeba się naprawdę zająć po sezonie, bo pogubieni są zawodnicy, pogubieni są widzowie i pogubieni są, mam wrażenie, też sami sędziowie. Oni też do końca nie wiedzą, jak w tej sytuacji się chyba trzeba odnaleźć. Do tego dochodzą nam te wszystkie komentarze, które do pewnego momentu jakąś budowały taką ciekawą atmosferę wokół tego pojedynku Maxa z Lewisem, ale teraz zrobiło się tego już tak dużo, że ja czasami jakby czytając wypowiedzi, czy to ze strony Red Bulla, czy to ze strony Mercedesa i patrząc, jaka w ogóle atmosfera się wokół tego tutaj zrobiła pod koniec sezonu, to się czuję trochę, jakbym obserwował gdzieś polskie podwórko polityczne, gdzie obie strony się okładają, a my już do końca nie wiemy, o co w tym wszystkim chodzi i okej, oglądamy to jak taki, powiedzmy, emocjonujący spektakl, ale koniec końców jesteśmy tym trochę zmęczeni, mamy już momentami tego dosyć. No teraz Helmut Marko mówi, że FIA lepiej jednak traktuje Mercedesa, co przecież też nie jest prawdą, bo Mercedes też otrzymywał kary w tym sezonie, a to jest przecież dość poważny zarzut uderzający w dość poważną instytucję przez jednak dość poważną personę, więc to na pewno jest sytuacja, którą też FIA musi się jakoś zająć, choć wystarczy zrobić to pracą u podstaw, czyli po prostu uporządkować wszystkie przepisy. No, zarzut moim zdaniem akurat bez sensu, bo obie strony, tak jak mówię, dostawały po głowie wiele razy w tym sezonie, choć oczywiście często dostawały w sposób chaotyczny i w sposób, który my nie do końca rozumieliśmy. Myślę, że trzeba przemyśleć też sprawę wymiany opon przy czerwonej fladze. Mówił o tym Lando Norris po tym wyścigu, zwracało na to uwagę paru byłych kierowców Formuły 1. Myślę, że jeśli jest jakaś rzecz, którą możemy zmienić, aby w Formule 1 było mniej przypadkowości, no to to jest dosyć prosta zmiana w przepisach, którą możemy wprowadzić, no bo tutaj Red Bull jednak mógł, gdyby nie to, że za chwilę mieliśmy jeszcze 1000 razy bardziej chaotyczny wyścig niż przy tej pierwszej czerwonej fladze, no to tutaj Red Bull na tym mógł naprawdę bardzo dużo zyskać i po prostu dzięki temu ten wyścig mógł wygrać. No i też ciekawostka, na którą właśnie zwrócił uwagę Alex Wurz czy Di Grassi. Pisali na Twitterze o tym, że trzeba przemyśleć kwestię oddawania pozycji i tej pozycji, na której są samochody na torze wobec strefy DRS, że może trzeba wprowadzić coś takiego, że jeśli tę pozycję oddajesz, to przez jakiś czas tego DRS-u na przykład nie możesz wobec tego zawodnika skorzystać, tak aby nie dochodziło właśnie do tych no jednak dziwnych, no i znowu kontrowersyjnych sytuacji, w których oddajesz pozycję, ale za 50 metrów ją odzyskujesz, bo wiesz, że w tym miejscu toru po prostu innej możliwości nie ma, bo korzystasz i z DRS-u, i ze slipstreama i po prostu wyprzedzasz zawodnika, który jest przed tobą. To myślę, że też jednak można jakoś przeformatować, zmienić, żeby w tym wszystkim był jakiś większy sens. Ale co najważniejsze, jedziemy na ostatni wyścig sezonu. Mówię o kierowcach, jadą <laughs> kierowcy Max Verstappen i Lewis Hamilton, mając tyle samo punktów. Dla nas sytuacja kapitalna, ja tylko mam nadzieję, że to wszystko rozwiąże się w czystej walce. Choć ta walka jest naprawdę walką na granicy, emocji jest mnóstwo i ja nie mam pojęcia, w którą stronę to pójdzie w Abu Zabi. W Abu Zabi wiele będzie zależało od tego, jakie tempo będzie miał jakie tempo będą mieli w Mercedesie i w Red Bullu, na ile tempo ewentualnie jednego z zespołów będzie szybsze, że da się wyprzedzić po prostu w miejscu bezpiecznym, a na ile to będzie walka bok w bok i kontrowersje pomnożone razy po prostu miliard, bo ładunek emocjonalny tego ostatniego wyścigu będzie po prostu niebywały. Czekamy, odliczamy godziny do tego ostatniego wyścigu, choć ja mówię, z lekkim niepokojem też do tego podchodzę, patrząc co się działo w Arabii Saudyjskiej. Chcę, żeby to wszystko rozegrało się w jak najczystszej walce i wydaje mi się, że każdy z nas po prostu tego chce. Czekam na Wasze komentarze pod tym odcinkiem. Dziwny to był weekend, mnóstwo emocji, no ale ten sezon nas już do tego przyzwyczaił, że możemy spodziewać się naprawdę, naprawdę wszystkiego. To tyle na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia wkrótce.